Do przenoszenia dużych plików najwygodniej wykorzystać pendrive'a lub kartę pamięci. W tym materiale prezentujemy produkty z obu kategorii firmy EMTEC. Przy okazji prezentujemy, że te praktyczne gadżety mogą być również ciekawą ozdobą, szczególnie gdy przybierają formę zwariowanych postaci z popularnej gry Angry Birds. W ofercie firmy EMTEC są cztery stylizowane w ten sposób pendrive'y o pojemności 4 GB, z których zaprezentujemy dziś dwa. Doskonale, że gadżety te nie mają jedynie naniesionych tematycznych obrazków, ale całe przybrały zabawną formę bohaterów gry. Pierwszy ma kształt czerwonego ptaka, zaś drugi to zielony król świń. W ofercie są ponadto żółty i biały ptak. Pendrive'y pokryte są przyjemną w dotyku gumą, która równocześnie gwarantuje zwiększoną odporność na zderzenia z twardymi powierzchniami. W pudełku znajdujemy dodatkowo pasek z karabinczykiem. Dzięki niemu łatwo przypniemy nasz kolorowy gadżet, na przykład do kluczy. Bardzo praktycznym rozwiązaniem jest to, że właściwy pendrive jest osobną częścią schowaną wewnątrz maskotki. To dużo lepsze rozwiązanie niż wysuwane złącze USB, ponieważ pozwala ono na bezproblemowe umieszczenie pendrive'a obok innego elementu wpiętego w port USB. Wpięcie gadżetu z wysuwanym złączem byłoby dużo mniej wygodne, a w wielu wypadkach w ogóle niemożliwe. Poznajmy parametry tych uroczych urządzeń. Prędkość odczytu wynosi do 15 MB na sekundę, natomiast zapis danych odbywa się z maksymalną prędkością do 5 MB na sekundę. Pendrive'y działają w standardzie USB 2.0 i współpracują zarówno z systemami z rodziny Windows, Linux, jak i Mac OS. Na potwierdzenie solidności swojego produktu producent daje na niego 5 lat gwarancji. Kolejny przedmiot z oferty firmy EMTEC to wykonana już całkowicie tradycyjnie karta pamięci micro SDHC o pojemności 8 GB, pracująca w czwartej klasie prędkości. Dostępna w eleganckim i wygodnym opakowaniu jest kompatybilna z szeroką gamą urządzeń wspierających standard microSD oraz microSDHC, w szczególności z telefonami komórkowymi, w których dodatkowa pamięć pozwoli na przechowywanie większej liczby aplikacji i danych. Jeśli zainwestujemy w adapter SD, będziemy mogli rozszerzyć zakres obsługiwanych urządzeń o laptopy i komputery stacjonarne. Klasa czwarta pozwala na prędkość odczytu danych na poziomie do 12 MB na sekundę, zaś zapis dla urządzeń klasy 4 odbywa się z maksymalną prędkością do 6 MB na sekundę. Również na tę kartę mamy 5 lat gwarancji. Urządzenia do przenoszenia danych nie muszą być wyłącznie praktyczne, mogą być też atrakcyjnym gadżetem. Możemy być pewni, że gdy przeniesiemy zdjęcia z wyjazdu na wściekłym ptaku lub na chytrej świni, wywołamy uśmiech na twarzy znajomych. W wypadku kart pamięci nie ma już mowy o takiej ekstrawagancji, ale dodatkowe 8 GB w naszym telefonie na pewno się nie zmarnuje.